Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie! Kuźwa! Jak ja mam tym pisać? W ten sposób nigdy nie zostanę wieszczem narodowym! Kuźwa! Ptasim piórem pisało się epicko, ale niewygodnie. Wraz z pojawieniem się długopisów zniknął cały urok pisania. Długopis pióro to połączenie wygody długopisu i piękna ptasiego pióra. Ciekawe, co by z tym zrobił Lech Wałęsa. Odtąd możesz pisać wygodnie i z klasą.